Gdyby Jezus przyszedł dzisiaj, czy rozpoznalibyśmy Go, czy przeszlibyśmy obok Niego obojętnie? Bracia i siostry, pomyślcie o tym, gdyby Jezus wszedł do naszego miasta dzisiaj, właśnie teraz, czy rozpoznalibyśmy Go, czy przeszlibyśmy obok Niego obojętnie? Dwa tysiące lat temu ci, którzy znali Pisma na pamięć, nie rozpoznali Go, ale celnicy i grzesznicy tak. A co, jeśli nawet dzisiaj nie szukamy Go, a jedynie obrazu, który sobie stworzyliśmy? Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Często malujemy Jezusa w naszej wyobraźni tak, jak nam wygodnie Go widzieć. Białe szaty, lśniąca twarz, delikatne światło dookoła i jesteśmy pewni, że tak właśnie będzie wyglądał. Jesteśmy pewni, że podczas Jego przyjścia wszystko będzie jasne, bez żadnych wątpliwości. Ale pamiętajmy, jak było dwa tysiące lat temu. Kiedy Mesjasz przyszedł na świat, nie był łytani z honorami. Izrael czekał na wyzwoleńczego króla, silnego wojownika, który podźwignie naród, obali rzymskie rządy i przywróci mu dawną chwałę. Nie przyszedł jednak wojownik, lecz łagodny nauczyciel z Nazaretu. Cieśla przyszedł otoczony prostymi rybakami, poborcami podatkowymi i kobietami, które ówczesne społeczeństwo uważało za niegodne. I oto paradoks, ci, którzy znali Pisma na pamięć, którzy codziennie rozmawiali o Bogu, nie rozpoznali Go. Byli zaślepieni swoimi oczekiwaniami, swoimi religijnymi schematami. Spodziewali się chwały i mocy, ale otrzymali kazanie o miłości do wrogów, o przebaczeniu, o skrusze serca. I dlatego go odrzucili. Nie dlatego, że nie widzieli cudów, widzieli. Ale dlatego, że nie pasował do ich obrazu. Ich serca były zamknięte na przyjęcie prawdy, która przyszła w pokorze. Przyjaciele, bądźcie szczerzy, czy nie jesteśmy dziś tacy jak oni? My również tworzymy własnego Jezusa w naszych umysłach. Dla niektórych jest On gwarantem sukcesu i zdrowia, który spełnia każdą prośbę. Dla niektórych jest surowym sędzią, który karze za każde słowo. Dla niektórych jest łagodnym, bezwarunkowym kochankiem, który nie żąda niczego w zamian. Ale co, jeśli On nie przychodzi w formie, której oczekujemy? Co, jeśli zamiast wielkiego wejścia z trąbami i znakami pojawi się cicho, niezauważony, w osobie człowieka, którego nawet nie uznalibyśmy za godnego? Czy rozpoznalibyśmy go wtedy? I tu jest niebezpieczeństwo, bracia i siostry. Jeśli nasze oczy są skupione na obrazie w naszych głowach, możemy ominąć prawdziwego Chrystusa. Możemy go odrzucić, ponieważ nie pasuje do naszych wyobrażeń. Pamiętajmy, kiedy przyszedł po raz pierwszy, został przyjęty przez tych, którzy nie mieli mocy, którzy byli upokorzeni, którzy wiedzieli, że bez Boga są niczym. Celnik, prostytutka, trędowaty, oni widzieli w nim Zbawiciela, ponieważ nie szukali kogoś, kto zaspokoi ich ambicje, ale kogoś, kto zbawi ich duszę. Dziś pytanie jest takie samo.
Gdyby Jezus przyszedł teraz do naszego miasta, naszego kraju, naszych czasów, czy rozpoznalibyśmy Go? Czy też, tak jak wtedy, spieralibyśmy się, testowali, żądali dowodów, a w końcu odrzucili Go? Czy jesteśmy gotowi rozpoznać Go tylko wtedy, gdy spełnia nasze oczekiwania, czy też jesteśmy gotowi usłyszeć Jego głos, niezależnie od tego, w jaki sposób przychodzi? Jest to wyzwanie dla każdego z nas. Nie żyj w iluzji, że automatycznie rozpoznajesz Chrystusa tylko dlatego, że chodzisz do kościoła lub znasz Biblię. Faryzeusze również znali Pismo Święte i codziennie przebywali w świątyni, ale to nie uchroniło ich przed zaślepieniem. Nasze serce musi być przygotowane na to, że Boży plan może nie pokrywać się z naszym planem. Jego wygląd, Jego drogi, Jego słowa mogą wytrącić nas z naszego normalnego rytmu. Dlatego dziś, gdy masz czas, zbadaj swoje serce. Żądaj sobie pytanie, czy naprawdę czekam na Chrystusa, czy tylko czekam, aż przyjdzie i zrobi to, co chcę, aby zrobił? Czy jestem gotów podążać za Nim, jeśli Jego ścieżka okaże się wąska, trudna i niepopularna? W końcu dokładnie to wydarzyło się wtedy i dokładnie to może się wydarzyć ponownie. I na koniec pozwól, że żądam pytanie, które mnie nurtuje, gdyby On zapukał dziś do twoich drzwi, ale wyglądał i mówił inaczej niż się spodziewałeś, czy otworzyłbyś je? A może zamknąłbyś je, myśląc, to nie może być On? Niech to pytanie będzie naszym duchowym lustrem. Ponieważ w dniu, w którym On przyjdzie, to nie obraz w naszych głowach będzie decydował o wszystkim, ale gotowość naszych serc do usłyszenia i uznania Jego głosu. Bracia i siostry, Pismo Święte mówi nam wyraźnie, że powrót Jezusa nie będzie momentem, w którym wszystko będzie proste i oczywiste. Wręcz przeciwnie, sam Pan ostrzegł, że przed Jego przyjściem fałszywi prorocy będą się mnożyć, pojawią się fałszywi Chrystusowie i wielu zostanie zwiedzionych. Powiedział, strzeżcie się, aby was kto nie zwiódł. Oznacza to, że niebezpieczeństwo oszustwa będzie wielkie i nawet ci, którzy nazywają siebie wierzącymi, zostaną zwiedzeni. W dniach poprzedzających Jego przyjście zobaczymy wiele podróbek, pięknych, kolorowych, przekonujących, ale pozbawionych Ducha Bożego. To nie to, ile wiemy o Biblii w teorii, zrobi różnicę, ale to, jak bardzo żyjemy Słowem w rzeczywistości. Przypomnijmy sobie, jak było za pierwszym razem. Faryzeusze i uczeni w Piśmie znali prawo na pamięć. Wiedzieli, jak cytować Pismo, znali proroctwa o Mesjaszu, wiedzieli, jak pięknie się modlić i zachowywać tradycje. Ale to oni odrzucili Jezusa. Dlaczego? Ponieważ ich serca były zamknięte, a ich oczy utkwione w zachowaniu władzy i rutyny. Ale grzesznicy, poborcy podatkowi, prości rybacy, ci, których uważali za niegodnych, przyjęli Go. Usłyszeli głos pasterza i poszli za nim, ponieważ nie szukali religijnego potwierdzenia swojej sprawiedliwości, ale miłosierdzia i zbawienia.
Jeśli przeniesiemy to do naszych czasów, scenariusz może być przerażająco podobny. Pomyślmy, gdyby Chrystus przyszedł dzisiaj bez chwały, bez bogactwa, bez parad i kamer telewizyjnych, ale w pokornym przebraniu zwykłego człowieka, czy uwierzylibyśmy, że jest królem królów? Gdyby wypowiedział słowa, które byłyby sprzeczne z naszym komfortem, naszymi przyzwyczajeniami, a nawet sposobem, w jaki jesteśmy przyzwyczajeni do prowadzenia kultu, czy zgodzilibyśmy się z nim, czy też odrzucilibyśmy go, nazywając go wędrowcem i wichrzycielem? Historia pokazuje, że ludzka natura ma tendencję do odrzucania wszystkiego, co wyprowadza ją ze strefy komfortu. Dziś żyjemy w czasach, w których duchowe podróbki rozprzestrzeniają się szybciej niż prawda. Fałszywi mesjasze, modne ruchy religijne, kaznodzieje obiecujący łatwą drogę bez krzyża, wszystkie te rzeczy brzmią ładnie, ale nie mają nic wspólnego z Ewangelią. To właśnie w takiej atmosferze prawdziwy Chrystus może pozostać niezauważony przez tych, którzy szukają jedynie spektaklu i potwierdzenia własnych oczekiwań. Możemy stać się tak zaabsorbowani zewnętrznymi formami, że przegapimy samego Pana, który będzie tam stał, ale w przebraniu, które nie pasuje do naszych wzorców. Tak więc dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy duchowej czujności. Pan powiedział, po owocach ich poznacie ich. Oznacza to, że powinniśmy oceniać nie po wyglądzie, nie po pięknie mowy, nie po liczbie subskrybentów czy wielkości kościoła, ale po owocach, czy ta służba prowadzi ludzi do pokuty, miłości, pokory i posłuszeństwa Bogu. Jeśli nie ma tych owoców, to nie pochodzi od Niego, bez względu na to, jak imponująca może się wydawać. Chcę, abyśmy dzisiaj osobiście spojrzeli na to pytanie. Gdyby jutro Chrystus zapukał do mojego życia, czy byłbym gotów rozpoznać Jego głos? Czy rozpoznaję Go w duchu, a nie w wyglądzie? Jeśli bowiem w naszych sercach nie ma zażyłości z Bogiem, ryzykujemy, że odrzucimy Go tak jak faryzeusze i przyjmiemy podróbkę, która ładnie wygląda i mówi to, co nam się podoba. Nadejdą chwile, kiedy trudno będzie odróżnić prawdę od podróbki. Mamy jednak niezawodnego przewodnika, Słowo Boże i Ducha Świętego. Oni nigdy nie odwiodą nas od krzyża, ani nie uśpią nas w fałszywym poczuciu duchowego bezpieczeństwa, ale poprowadzą nas do świętości, pokuty i miłości. Dlatego naszym obowiązkiem jest codzienne karmienie naszych serc Pismem Świętym, abyśmy w odpowiednim momencie mogli powiedzieć: znam ten głos. To jest mój pasterz. Bracia i siostry, nie dajcie się zwieść zewnętrznemu splendorowi. Drugie przyjście nie jest pokazem dla publiczności. Będzie to moment prawdy, kiedy okaże się, kto naprawdę znał Chrystusa, a kto znał tylko Jego obraz. Tego dnia będzie już za późno, by cokolwiek zmienić. Czuwajmy więc teraz, abyśmy Go wtedy nie przeoczyli.
Bracia i siostry, jeśli naprawdę wierzymy w przyjście Chrystusa, naszym głównym pytaniem nie jest dziś, kiedy to nastąpi, ale jakimi ludźmi będziemy do tego czasu. W końcu duchowa gotowość nie jest czymś, co można kupić w ostatniej chwili lub uzyskać szybko, gdy zatrąba. To nie nagromadzone dobre uczynki w zeszycie lub liczba lat spędzonych w kościele. Duchowa gotowość to stan serca, które żyje w ciągłej zażyłości z Bogiem. Jest to wewnętrzna znajomość Jego głosu, Jego charakteru, Jego dróg. I ta intymność nie jest tworzona przez formę, rodzi się w codziennej komunii z Nim, w modlitwie, w medytacji nad Słowem, w pokornym posłuszeństwie, nawet gdy nikt nie patrzy. Pamiętajmy o słowach Jezusa: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je i one idą za mną. Owce rozpoznają pasterza nie dlatego, że widzą jego sylwetkę na horyzoncie, ale dlatego, że słyszą jego głos każdego dnia. Ufają mu, ponieważ karmił je, chronił i prowadził bezpiecznymi ścieżkami. Przenieśmy to na życie duchowe, jeśli rzadko otwieramy Biblię, jeśli modlitwa stała się formalnością, jeśli słyszymy o Chrystusie tylko w niedzielę, jak rozpoznamy Jego głos, gdy przemówi do nas osobiście? Wyobraźmy sobie, że Chrystus przychodzi dzisiaj i mówi: zostaw wszystko i chodź za mną. Czy zgodzilibyśmy się? Czy zgodzilibyśmy się porzucić nasze wygody, rutynę, plany na przyszłość, by pójść za Nim? W Ewangelii czytamy o młodym człowieku, który przyszedł do Jezusa z pytaniem: co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? Od młodości przestrzegał przykazań, ale kiedy Jezus powiedział: sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną, odszedł zasmucony. Dlaczego? Ponieważ jego serce było przywiązane do posiadłości, a nie do Boga. I tutaj widzimy, że prawdziwa gotowość to gotowość do posłuszeństwa, nawet jeśli wiele to kosztuje. Często myślimy, że rozpoznajemy Chrystusa po cudach, ale Biblia uczy nas ostrożności. Fałszywi prorocy również mogą czynić cuda. Rozpoznajemy Go po Jego głosie i owocach. A głos Boga nie zawsze jest grzmotem z nieba. Najczęściej jest to cicha podpowiedź w sercu, słowo, które ożywa, gdy czytamy Pismo Święte, wewnętrzne świadectwo ducha. A jeśli nie jesteśmy przyzwyczajeni do słuchania Go w ciszy, trudno nam będzie rozpoznać Go pośród zgiełku świata. Jest taka pouczająca historia. Pewna kobieta przez lata modliła się, by Bóg pomógł jej wyjść z ubóstwa. Spodziewała się cudu, dużej sumy pieniędzy, niespodziewanego spadku, hojnego sponsora. Ale pewnego dnia sąsiad zaproponował jej ciężką i mało prestiżową pracę. Odrzuciła ją, myśląc, że nie była to odpowiedź Boga, a jedynie zbieg okoliczności. Minęły lata i dopiero wtedy zdała sobie sprawę, że to właśnie poprzez tę pracę Bóg chciał ją poprowadzić na nową ścieżkę. Odrzuciła pomoc, ponieważ przyszła nie tak, jak się spodziewała.
W ten sam sposób możemy odrzucić samego Chrystusa, jeśli czekamy na Niego tylko w określony sposób. Duchowa czujność zaczyna się od wewnętrznej szczerości przed Bogiem. Musimy zadać sobie pytanie, na co tak naprawdę czekam od Chrystusa? Czy chcę, aby On przyszedł, czy też mam nadzieję, że nie nastąpi to szybko, abym miał czas na własne życie? Czy moja wiara opiera się na Nim samym, czy na błogosławieństwach, których od Niego oczekuję? Te pytania mogą być niewygodne, ale są konieczne, ponieważ sprawdzają nasze serca, czy jesteśmy naprawdę gotowi. Życie w oczekiwaniu na Chrystusa to nie tylko spoglądanie w niebo, ale życie tak, jakby On mógł przyjść już dziś. Oznacza to, że nasze serca powinny być czyste, ręce gotowe do pracy, a usta gotowe do wyznawania Jego imienia. Oznacza to gotowość do służenia nawet w małych rzeczach, których nikt nie widzi. Oznacza wierność w tym, co On już nam powierzył, niezależnie od tego, czy jest to opieka nad rodziną, służba w kościele, czy pomoc bliźniemu. W tym czekaniu kryje się niebezpieczeństwo, znużenie. Świat będzie się śmiał, mówiąc, gdzie jest to obiecane przyjście? Ale Pismo Święte przypomina nam, że Bóg nie zwleka, ale daje czas, aby każdy miał szansę na pokutę. Nie znamy dnia ani godziny, ale wiemy, że On przyjdzie. Dlatego każdy dzień jest dla nas okazją, by powiedzieć: Panie, oto jestem. Bracia i siostry, gdyby przyszedł dzisiaj, czy rozpoznalibyście Go? Nie po wizerunku na obrazie, nie po głosie kaznodziei, ale osobiście, po bliskości, jaką masz z Nim. W końcu możemy Go rozpoznać tylko wtedy, gdy znamy Go już teraz. To jak spotkanie z przyjacielem, z którym rozmawiasz codziennie, rozpoznasz go po pierwszym słowie, nawet jeśli zmienił się zewnętrznie. Tak samo jest z Panem, jeśli usłyszymy Jego głos dzisiaj, nie pomylimy Go jutro. Dlatego nie odkładajmy życia duchowego na później. Nie czekajmy na szczególny moment, by się do Niego zbliżyć. Ten moment jest dzisiaj. Jego głos można usłyszeć teraz, jeśli otworzymy Pismo Święte, jeśli ugniemy kolana, jeśli pozwolimy Mu przemówić do głębi naszych serc. A kiedy nadejdzie dzień Jego powrotu, nie będziemy gorączkowo sprawdzać, czy to ten sam Chrystus, czy nie. Po prostu podniesiemy głowy i powiemy: znam Cię. Czekałem na Ciebie. I to, drodzy, jest celem całej naszej wiary, nie tylko być wśród tych, którzy wiedzieli o Chrystusie, ale być wśród tych, którzy znali Go osobiście. Ponieważ to właśnie nasza osobista wiedza o Zbawicielu da nam pewność siebie w czasach, gdy świat pogrąża się w wątpliwościach. A jeśli zbudujesz tę zażyłość dzisiaj, jutro, kiedy Go spotkasz, nie odwrócisz się, ale pójdziesz za Nim, wiedząc, że to jest Twój Pan. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.